Zwiastun naszej piosenki z Ptysiem już dziś na kanale Wojan Games. Wbijaj o godzinie 15, a premiera nuty już za tydzień. Widzowie, ale mi się chce pić, jestem tak spragniony, jestem na środku pustyni.
Halo, halo, czy ja słyszałem, że komuś chce się pić?
Tak, daj mi proszę trochę wody, bo muszę się napić, proszę.
Wiesz co, ja mam własną fabrykę wody za $5 albo za $15 ci sprzedam.
15 dolarów, nie mam takich pieniędzy, oszalałeś.
Co? Dobra, to idę sprzedać komuś innemu, a masz ty, o, tobie sprzedałem.
Co?
<laughs>
Sprzedałeś mu wodę, a mi nie! Ty jesteś zdrajcą! Ja też będę robił sobie własną wodę w takim razie. Tak, widzowie!
Nie ma szans.
Zakładam własną fabrykę wody, bo tak bardzo chce mi się pić. Patrzcie na to! Stworzymy tutaj normalnie fabrykę, która będzie mi zarabiała $1 000 000 przelew! Patrzcie na to! Weźmiemy sobie teraz jakieś chemikalia, które są niedobre. Ich nie można pić. Nu, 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 bo jak się ich napijesz, to wyrośnie ci krokodyl na głowie. Co ty tutaj robisz, ptycha?
Wiesz co, ja tylko obserwuję, jak moja konkurencja się rozwija, czy czasem nie kradniesz moich pomysłów?
No, lepiej spadaj stąd, bo dam ci moje chemikalia, aha.
To? Ty też dodajesz chemikalia do wody?
Ej, Gacek, ty też masz wodę?
Hejka, słyszałem, że chcesz pizzę, przyniosę ci pizzę, proszę, dla ciebie specjalnie zrobiłem.
I patrzcie, teraz dodajemy te chemikalia do naszej fabryki. Tak, i musimy wymieszać te wszystkie chemikalia, żeby tam dobrze to przefiltrować.
Fu, Grimace Shake!
Ej!
Zupkę.
Nie, nie, patrz na moją recepturę, to jest moja receptura wody. O, i teraz jeszcze tutaj, tak, już prawie mamy zrobioną wodę, patrz na to, jak ją filtruję. I będę miał moją własną wodę, którą będę mógł się napić.
Ej, udało się to zrobić! Ja nie mogę, no!
Jaka świetna woda.
Ej, ale ta woda jest trochę radioaktywna, chyba niezbyt się podoba moim klientom. Halo, o, jest tutaj wojan, napij się! Tak!
Wow, znowu mnie potrącił!
Coś mnie wywaliło, ała.
Dobra, chłopaki, ja idę do mojej fabryki i moja fabryka będzie lepsza niż wasza, elo!
Właśnie, kto zrobi lepszą fabrykę? Przekonajcie się, widzowie, oglądając ten odcinek, a ja zaczynam w takim razie teraz. Za $5, które zarobiłem sprzedając tą wodę, która była dosyć słaba, mogę zatrudnić mojego pierwszego pracownika. I mam informację, sprzedaj 5 tanich filiżerek radioaktywnej wody, abyś mógł się rozwijać. No jasne, panie! No to zabieramy kolejne sobie tutaj rzeczy. Potrzebujemy znowu toksycznej wody, ale trochę niedobrze brać wodę z jakiegoś toksycznego źródła. Dlaczego Batman robi moją wodę? Ej, co jest grane? Czemu ja mam Batmana, który mi wodę filtruje? Batman, pokonamy tutaj, pokonamy, to wygramy wszystko. Za $10 mogę kolejnego pracownika zatrudnić. Ej, będę miał lepsze zarabianie wody od ptysia. A wiecie dlaczego? Bo będę zarabiał 2 razy więcej. Patrzcie, jest tutaj coś do zarabiania? Sklep! O, co my tu mamy? Kradnij wodę z pudełek kolekcji innych graczy. O! To zrobimy na pewno. O, prędkość! Ej, 2 razy wody! Wszystko daje 2 razy więcej wody, 2 razy pieniądze! Tak, biorę to 2 razy pieniądze. I już będę miał $10 na kupienie kolejnego pracownika.
No i tak, Chcesz zobaczyć, jak moja firma się rozwinęła?
Co? No, może za chwilę, zobaczymy. O, dostałem 10 dolarów, tak? Co?
Co?
A!
Ej, uważaj na te samochody!
Walnęło mnie samochody, widzowie. A, czemu mam głowę w betoniarce? Dobra, muszę sobie zrobić tutaj coś takiego. Patrzcie, prędkość, żeby szybciej biegać, bo jestem dosyć wolny. I dzięki temu będę mógł szybko się poruszać. Okej, i teraz... Uuu, jak szybko biegam! Ptycho, co ty masz za...
Zobacz, jak u mnie już wygląda to!
<gasps> O my skąd ty masz taki... Nie, dobra, zaraz się zobaczymy, Ptycho, zaraz się zobaczymy.
Ha, ha, ha. Dobra, dobra.
<laughs> Widzowie, to mnie trochę zdenerwowało. Dlaczego Ptycho tak szybko się rozwinął? To jest niedobre. Muszę szybciej działać. Patrz, dzięki temu, że teraz mam dwóch pracowników, oni będą szybciej tutaj pracować. Ja mogę dać chemikalia razy dwa. Patrz, i tutaj postawimy kolejne chemikalia. Iś, weźmiemy kolejne. I mój Batman tutaj pracuje, dokładnie tak. I teraz naprawiamy tutaj tą wodę. Leci kolejna woda. Tutaj naprawiamy następną i będziemy ją za chwilę mieli. Możemy sprzedać i zarobić i sobie kupić kolejnego pracownika, zatrudnić. Uwaga, jeszcze jedna woda i tak właśnie będziemy mieć za chwilę kolejnego pracownika. Ptycho, co ty tutaj kombinujesz?
Ja chciałem tylko sprawdzić, czy na pewno wszystko na swojej linii produkcyjnej działa i dlaczego ty u ciebie pracuje Batman?
Bo Batman, widzisz, a u ciebie pracuje Batman? U ciebie nie pracuje Batman, bo ty masz jakichś słabiaków pracowników i ja mam prawdziwych Sigma Sigma Boy.
Co?
I mi nic tu nie zrobisz.
A, zaraz zobaczymy.
I patrz to, kupuję kolejnego ziomala. Sigma Sigma Boy. I jeszcze mogę teraz rozwinąć moje miejsce, tak! <laughs> I teraz, ej, każdy przenośnik płaci znacznie więcej niż ostatni. <gasps> A czasami można znaleźć jakieś stosy pieniędzy? Czekaj, czy ja mam nowego pracownika w tym momencie, czy mi się coś przewidziało? Co tu się robi? Gacek!
Hejka, ja chciałem ci pomóc, mogę się zatrudnić ciebie, bo potrzebuję troszkę pieniędzy.
Ej, to pomóż mi, zobaczymy, czy będziesz mógł mi pomóc. Czekaj, spróbuj, spróbuj, czy działa? Czekaj.
Niestety nie mogę.
Nie, a ja bym cię zatrudnił. Ej, czekaj. Zaproś. A nie, to jest zaproś do gry. To nie potrzebuję zaproś do gry. Ja potrzebuję nowego pracownika. Trzymaj nową wodę. Ej, mam 100 dolarów.
Wow.
<gasps> Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj. To w takim razie, co ja mogę teraz kupić? Coś mogę na pewno kupić. Czekaj, marketer, pasywne pieniądze. Biorę to. O, marketing mi robi mojej wody i zarabia mi tu pieniądze. Dobrze. I mamy kolejne pieniądze tutaj, które wydamy na przywracanie. I ktoś będzie dodawał składniki sam? Tak, patrz na to! Automatycznie dodają już mi składniki. W tym momencie produkuję automatycznie kolejne wody. Zobaczcie.
Ej, co jest? Czemu ty powiększyłeś sobie już swoją fabrykę?
No właśnie, moja fabryka już jest lepsza od ciebie, ptycho, a to dopiero początek, bo teraz zacznę sprzedawać znacznie większe ilości wody i zarabiam dzięki mojemu marketingowi.
A.
Marketing.
Zobaczymy, Tojtek, ja i tak wygram z tobą dzisiaj.
Ciekawe, ciekawe.
To zobaczymy, jeszcze będziemy tutaj to weryfikować. Dobra, patrzcie, patrzcie na to, czy możemy sobie tutaj kupić coś kolejnego. No jasne, że tak. Weźmy sobie, przytrzymaj wiele wody. Tak, będziemy mogli wiele wody trzymać w jednej ręce. Będę miał Milion kilogramów wody! Ej, no to o to właśnie chodzi. I sprawdźmy, co jeszcze mamy. Dwa razy wody, wszystko daje dwa razy wody. Dwa razy pieniądze to już mamy, ale dwa razy wody nie. Także to oczywiście, że bierzemy i nasza fabryka się rozwija. Teraz jak weźmiemy sobie wodę, to możemy... O, 6 wody wziąć! Dobra, i sprzedamy to Batmanowi. I dostałem 62 dolary dzięki temu, że sprzedałem tyle tej wody. Dobra, czy ja już mogę coś kupić za 150 dolarów? To nie jest wcale tak mało. Czekaj, nic tu nie mogę? O co chodzi? To ja muszę się szybciej rozwijać. Dobra, czekajcie. Może szybciej pozwoli mi się rozwinąć, jak okradnę jakiegoś gracza. <laughs> Ale to kosztuje aż 3000 robuxów? Oj, właśnie kupiłem. I chodźmy teraz okraść tego ptysia, który się śmiał i nie chciał mi sprzedać wody. Patrzcie, on tam chyba ma jeszcze trochę wody. Tak, ma 5, aż patrz, patrz, patrz.
Tu, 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 tu. A ja to mam ładnie w tej mojej firmie, siemano.
Zabrałem mu, zabrałem mu! <laughs> Uciekamy. I teraz tą wodę sprzedajemy jakiemuś ziomalowi. Tak, dostałem teraz dolary. <laughs> O to chodzi. Ptycho, gdzie?
Ej, Tojtek, patrz na to, co ja mam!
Co ty masz? Co to jest?
Mam jakiegoś ziomeczka, który za każde uderzenie da mi 300 dolarów? 300 uderzeń autem?
Jakie uderzenie? Czekaj, czy jak ty teraz wejdziesz pod auto, dostajesz 300 dolarów?
Wiesz co, właśnie szukam jakiegoś auta, muszę to przetestować, ale kozackie!
To jest dziwne, to jest przesada. Przecież to jest zakazane. Nie, ja też to będę musiał kupić. O, sprzedałem kolejne, mam już 340 dolarów. Ale to nadal za mało. Oni za mało mi zarabiają, dlatego trzeba ich tutaj troszeczkę chyba pogonić. Kupujemy teraz 20 tysięcy pieniędzy. Przecież to jest tak dużo, a to mi tak rozwinie moje miejsce. Patrzcie na to, odblokuj ulepszenie. O, i tutaj też będę mógł kupić tego gościa, którego miał ptycho. Patrz, dwa uderzenia. O, bo już dwa razy mnie auto uderzyło i dzięki temu dostałem 500 dolarów ubezpieczenia. Dziękuję bardzo. A co to są za ulepszenia? Co? Prędkość pracownika, maksymalna ilość wody i maksymalny materiał. O, dobra. Bierzemy sobie to oczywiście wszystko, kupujemy po trochę. Kup chipy. Co? Mogę to kupić czy nie? Ulepszenia. Dlaczego nie mogę tego kupić? Coś tutaj się nie zgadza?
Ale masz słabiacką firmę, moja jest dużo lepsza teraz.
Tak, ty tak będziesz gadał, to teraz patrz to.
No, co? No na co?
<laughs> Zobacz, ile ty masz tam wody? Ile masz tam wody?
Nie wiem ile.
O, to już nie masz tej wody!
Ej! Oddawaj mi to, Gacek, pomóż mi!
Nara, sprzedałem twoją wodę.
Jak to zrobiłeś?
No ej, no nie rób tak, co ty zrobiłeś?
<laughs> To już jest moja woda, już nic z tym nie zrobisz.
A!
<laughs> Dobrze. I kupuję kolejne miejsce do naszej wody. Patrz, kolejny przenośnik, następny przenośnik, następni pracownicy i dzięki temu będziemy mieć lepszą jakość naszej wody. Nasza woda będzie krystalicznie czysta i zatrudnimy sobie jakiegoś nowego pracownika. Wynajmij nowego pracownika za robuxy, 3 razy szybsze uzupełnianie zapasów. O, mega, patrz jak on leci! Patrz jak on leci! Będziemy znacznie więcej dzięki temu zarabiać i patrz jak tutaj... Jej, czy to jest nowa woda? Zwykła woda, tak! Mamy już nową, lepszą wodę! I patrz, możemy tutaj materiały wrzucać, żeby oni tutaj pracowali, a my sprawdźmy, ile kosztuje nowa Woda, bo wydaje mi się, że ona będzie droższa. Uwaga, sprzedamy ci ją. Ej, dostałem 83 dolary za zwykłą butelkę wody.
To i to, czemu przed twoim domem było 15 tysięcy dolarów na podłodze?
Wow.
<laughs> Bo wiesz co? Trochę se zarobiłem pieniążków, wiesz?
Co? Ile masz?
<laughs> No, mam 28 tysięcy.
Ha!
Skąd tak dużo?
Ja mam 300 tysięcy i robuxów nie wydałem! <laughs>
Co?
Na pewno nie wydałeś, mhm.
Skąd masz 300 tysięcy? Nie, na pewno nie będę.
No zobacz moją firmę, no chodź zobacz moją firmę, jak się rozwinęła, patrz.
No dobra, dobra, zaraz zobaczę.
I mamy kolejny pokój!
Ej! Ty tu masz kolejny pokój, ja też mam kolejny pokój! A, dobra, nie, nie, nie.
A, tylko wiesz co, nie wiem, jak zdobywać dużo wody, mam strasznie mało wody.
A, bo właśnie jesteś słabiakiem, bo ptycho zapomina, jak zdobywać wodę, a ja dobrze to wiem, wystarczy kupić za robuxy. <laughs> Patrz na to, kupuję za robuxy 5000 wody i dzięki temu mogę teraz kupić na przykład dywan, który mi nic nie daje. Dobra, czekaj, czekaj, rozwijamy wodę. O! Nie, nie mam za mało. Czekaj, czekaj, czekaj. Odblokuj drugie piętro, rozwiń, tak. O, mam kolejne miejsce do zarabiania jeszcze większej ilości pieniędzy. Patrz na to. Dobra, za darmo coś tutaj jest. Ej, jaki kotek. <laughs> Dostaliśmy takiego kotka za darmo. Idziemy dalej kupić kolejnych pracowników, żeby tutaj zarabiać następne pieniądze. I jeszcze w dodatku autowaterer. Co to jest? Wow, filtr wody zakupiłem! Czy wy to widzicie? I jeszcze drugi filtr wody! Moja woda będzie niesamowicie czysta!
Co to jest, Tojtek?
Hahaha, no ptycho, żeś się śmiał ze mnie, a ja patrz na to. Mam normalnie gościa, mam nową wodę przejrzyście czystą.
O ja...
Jest tutaj
Ty masz hakera
Wow.
wszystko.
jakiegoś!
No hakera to jest dopiero nic.
Kaputa.
To wszystko tutaj to dopiero początek tego, jak to się rozwinie moje miejsce.
O ja...
Patrz na to!
Ej, ale skąd ty masz tyle wody? Ja mam dużo kasy, ale w ogóle nie mam wody!
I jeszcze roślinki sobie tutaj dalej daję. I nawet magazyn sobie w tym momencie tutaj zostawiam z rakietą.
Co?
Jo!
<gasps> Tak, i.
Co to będziesz rakietę wybudować?
Jakieś części?
No. I potrzebuję jakiejś części, możesz dostać je na górze.
Lol.
Gdzie na górze?
Ciekawe, może gdzieś tutaj?
Ja nie wiem, nie wiem.
Dobra, zobaczymy, o jakie części chodzi. Właśnie, gdzie jest góra, ptycho?
No właśnie nie widzę, nigdzie nic takiego nie ma. Szukam dookoła i nic nie ma.
Ty, 17 wody.
Tutaj masz drugie piętro.
Muszę sprzedać wodę, uwaga. O, sprzedaję.
Ej, Tojtek, zobacz, tutaj masz jakąś satelitę na dachu, może coś tutaj to jest, o to chodzi.
Którędy ty wszedłeś?
Tutaj.
Ty, faktycznie!
Tutaj satelita.
No może jakieś nowe rzeczy, no to może to musisz się odblokować.
Dobra, możliwe, ale jeszcze chciałem się przekonać, jak tam się dostać. Dobra, słuchajcie, nasza miejscówka rozwija się bardzo, bardzo dobrze, chociaż tutaj woda trochę słabo, trochę za wolno tutaj zarabiacie moje pieniążki, dlatego bierzemy tą wodę. 18 sztuk wody idziemy sprzedać w tym momencie, patrz na to. Elo, do ciebie i pójdziemy teraz okraść Gacka. <laughs> Gacek nie będzie wiedział, co się wydarzy, ale patrzcie na to. Idziemy do niego i uwaga. O, siema Gacek.
Hejka, co ty robisz?
O, daj mi trochę tego, daj mi trochę tego. Nie wiedziałem, że ty masz już drugie miejsce z wodą. <laughs>
Ty, mam troszkę więcej niż dwa. <laughs>
Ej, ty tego masz bardzo... To czemu wojany u ciebie pracują?
Bo Wojan to dobry pracownik, on szybko pracuje, wiesz?
Ty! Same wojany i ptysie u ciebie pracują, co tu się odwala?
<laughs> Bo wy szybko pracujecie.
Ja nie wiem, to jest wykorzystywanie mojej energii. On wykorzystuje moją energię, widzowie, a ja wykorzystałem tutaj jego wodę, żeby ją sprzedać. <laughs> Okej, dobra, sprawdźmy, co mamy tutaj dalej. No nie, no nie mogę, tutaj jakieś udekoruj. No ale też mi dekoracja, słuchajcie, ja za wolno się rozwijam. A ta woda ile daje pieniędzy? Właśnie, idziemy sprawdzić, bo to jest błyszcząca woda. Patrz, ona błyszczy, to jest dużo lepsza jakość wody. Sprzedamy ją tobie.
Ej!
4000.
Czemu sprzedałeś mi wodę, jak ja sprzedałem sobie też wodę?
<laughs> Bo chciało ci się pić, przecież nie pamiętasz.
Ty. Fajny, fajny dywan, bardzo fajny dywan, naprawdę mi się podoba.
<laughs> Kosztował dosyć dużo, ale warto było. I teraz kupuję iShow Speeda.
Co to jest?
Pracuję u ciebie iShow Speed.
Co?
A co, śpić?
O, patrz!
Co? Ej, patrz! To jest on, pa!
Sui! Ale pięknie, o to właśnie chodzi.
<laughs>
I zarabia, i pracuje u mnie też LeBron James. No, w dodatku LeBron James u mnie pracuje. Nie no, pięknie. Słuchajcie, czy my możemy sobie tutaj, o, ulepszyć coś już? Koszt 5 komputerów. Cheaty optoelektroniczne? Skąd ja mam wziąć jakieś chipy optoelektroniczne? Skąd one się biorą, co?
Musisz z komputera wziąć, z komputera wziąć.
Z komputera?
Z komputera?
Ale gdzie jest komputer?
Komputera. O mnie.
Co?
O, co? Dawaj do Gacka, zobaczymy, co on tam kombinuje.
Dobra, sprawdźmy, co takiego Gacek mówi, jakieś chipy, on ma jakieś chipy, które są potrzebne.
Chodźcie, pokażę wam.
Chodź, Totek, zobaczymy, pokaż
Hej, chodźcie
Gacek, gdzie ty masz te
Gacek, o co
tutaj.
chipy?
chodzi. Ej, co jest?
Tu idziemy sobie tutaj. Chodźcie tutaj.
Czemu on ma schody na górę?
Co to?
Nie, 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 tam nie patrzcie, nie wchodźcie, tam jest remont, brudno, brudno.
Ej, co jest?
Co jest, ty?
Dlaczego ty masz tutaj piętro? Dobra, Gacek, pokaż mi, gdzie masz te chipy.
Ja nie wiem. Idziemy tutaj, chodźcie, chodźcie za mną, chodźcie, chodźcie, idziecie?
<laughs> Co, no?
No.
No?
Tutaj idziemy i chodźmy tutaj, jeszcze tu.
No?
I tutaj. I teraz tutaj trzeba iść.
No gdzie ty idziesz?
I tu.
Najdłuższą
<laughs> Nie, dobra,
Gacek!
drogą.
żartowałem, żartowałem, chodźcie, chodźcie, idziemy tutaj, naprawdę, naprawdę teraz, tutaj,
Gacek
Dobra, i
o.
nas troluje.
gdzie?
A i tu jest super komputer, tutaj.
Uuu!
Tu?
Co to jest?
I trzeba kliknąć, jak klikasz, to dostajesz chipa.
Nie, dobra, dobra, idę to sprawdzić koniecznie.
Ej, co to jest, ty?
Ja też chcę takie chipy komputerowe.
Sprawdźmy to.
Dobra, sprzedaję tutaj kolejną wodę, ty, ale piżamkę ma lol. Idziemy sprawdzić, o co chodzi z tymi chipami komputerowymi. Faktycznie to jest jakiś jeden wielki komputer. Oblicz układ optoelektroniczny. Co to za głupie nazwy. Okej, sprawdźmy, obliczymy i... O, plus jeden chip! I minutę teraz trzeba czekać, serio? Dobra, drugie piętro kupuję w takim razie, bo Gacek też miał drugie piętro. I dlatego właśnie, co to jest? O! Ulepsz generator chipów optoelektronicznych, będę miał ich więcej. I no jasne, że tak! Ale ich teraz będę dostawał dużo, mam cały komputer z nimi. I teraz słuchajcie, mogę coś tutaj jeszcze kupić. Rozpocznij fabrykę rakiet?
Jakich rakiet? Będę rakiety budował? Zatrudnij Mr. Beast! No way! Będę miał Mr. Beasta w mojej firmie! Mr. Beast! I czekaj, czy on tam się serio pojawił? Tak! Patrz na to! O, Mr. Beast pracuje u mnie w firmie. I jakieś rzeczy mi tutaj załatwia. Części rakietowe. Może będziemy mogli polecieć na Marsa. Fabryka rakiet druga. Kupuję, jasne. I bierzemy sobie tutaj również jakąś kolejną maszynę. O, uciekinier.
To i tak?
No.
Czy ja mogę u ciebie pracować, bo twoja firma jest 100 razy lepsza niż moja.
Tylko, bo ja tutaj zarabiam masę pieniędzy. Nie wiem, może mi się w sumie przydasz, ptycho, bo właśnie
Wow! Co? Mr. Beast! Mogę autograf, proszę, ja chcę autograf, zdjęcie, proszę, Mr.
<laughs>
Tego nie możesz.
Beast!
A zobacz, a pracuje u mnie LeBron James, widzisz?
Chyba nie mogę. To.
LeBron James.
LeBron James!
Ej, i dostałem części rakietowe dostaję chyba.
Ja nie mogę.
A czekaj, a chipy się zrobiły? O, gotowy do odebrania.
Ale to mało ich się dostaje tych chipów, ja dostaję po jeden.
To zabieram.
Bardzo mało, bardzo.
No ja to mało, ale dlatego właśnie potrzebuję tutaj drugi komputer na górze, który da mi chyba więcej. Za 100 sekund się dowiemy, ile mi da, ale mam nadzieję, że więcej. Słuchajcie, ile mamy chipów rakietowych? Czy już możemy... 30 dopiero? A potrzebujemy 500, żeby polecieć na Marsa. No to bierzemy oczywiście. Dobra, tutaj już wszystko mamy na tym piętrze. Coś kolejnego by się przydało kupić. Gdzie można się rozwinąć dalej? Tu mamy wodę. I teraz całą tą wodę sprzedaję Wojanowi, bo chciało mi się pić na początku. I zarabiam ole pieniędzy. Mam już 300 tysięcy! To jest zdecydowanie za dużo. W sensie, oczywiście, że ja chcę jeszcze więcej. Ej! Nie możesz sobie na to pozwolić. Co? Kto powiedział, że nie mogę sobie na to pozwolić? <laughs> Kupuję sobie koniecznie kolejne $1 000 000 przelew wody. I oczywiście, że teraz mogę sobie na to pozwolić.
Co ty to kupiłeś?
Tak!
Co to jest ty?
To za babukcy pewnie.
<laughs> Jak to co?
Ej, oszust ubezpieczeniowy jakiś to jest, patrz to!
Chłodniejszy agent oszustwa ubezpieczeniowego? Czekaj, czyli muszę zostać uderzony przez auto i
Co?
<laughs> To i to.
zaraz zobaczymy, ile zarobię. Co?
Zaraz coś ci pokażę, tylko...
O!
O.
O!
Ale oberwałem!
O kurczaczki!
Idealnie, żeby teraz pójść i ubezpieczenie sobie tutaj wziąć od niego. Jasne, że tak.
Widziałeś sobie jego figurkę?
85 tysięcy dostałem!
Wow!
Ej, co to jest? Czemu to jest Barack Obama?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Barack Obama.
Dziwne bardzo.
Kup wystrój. O, bierzemy wystrój. Ej, wiesz, że dostałem 85 tysięcy dolarów od niego.
A te wystroje... Co dostałeś? Ja mam właśnie...
To dużo bardzo.
Cześć to, że ja mam milion pieniędzy, a ja nie mam na co to wydawać, bo nie mam wody. Czemu mi nie działa woda?
Możemy się wymienić.
O! Ej, mamy trzy... Czekaj, te chipy są tak słabe. Dobra, ten chip zaraz będzie zrobiony, uwaga. Za sekundę, za sekundę.
No.
Tak, mam 4 i jeszcze ostatni chip i będę mógł rozwinąć coś. Dobra, bierzemy sobie, odbieramy piąty mój chip. Jest, dobra. I teraz sprawdzamy sobie ten komputer. Co mogę ulepszyć za te chipy? Maksymalny materiał, maksymalna ilość wody, prędkość pracownika! O, to kupuję.
Tak, to pozwolę.
O tak, i teraz będzie szybciej działał nasz pracownik, a w dodatku ja sobie tutaj zakupię jeszcze może szybszą właśnie sprzedaż naszych pracowników.
Będą szybcy.
Patrz, szybsze Akumulatorów. 3 razy tankowanie szybciej będzie działało. Mamy już prawie milion zarobionych dolarów, ale to nadal za mało. Więc myślę, że potrzebujemy tutaj małego zastrzyku pieniędzy. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Takie malutkie 8 milionów dolarów gotówki. Tak malutko. Biorę to! I teraz patrz na to! O, będę sprzedawał najlepszej jakości wodę. Bierzemy sobie wszystkich naszych pracowników i teraz zabieramy sobie... Czekaj, skąd możemy zabrać wodę? Dodaj chemikalia. Gdzie są chemikalia? O, tutaj, tutaj, tutaj. I teraz ja tutaj wrzucę chemikalia. I woda się robi i jestem ciekaw, co to będzie za woda. Jakiej jakości, ile ona będzie kosztować. Patrzcie, póki co wygląda normalnie jak woda, ale ona kosztowała 10 milionów.
Wow.
Ej, Dycho, mam wodę za 10 milionów, patrz na to!
Za 10 milionów! Co to masz?
Jumbo Water mam.
Co to jest za woda?
Ja to ogromna woda.
Aaaa!
Ej, czemu dostałem tylko 2000?
Za jedną wodę?
<laughs>
Za jedną Jumbo Water.
To przecież to jest mega dużo, co ty gadasz?
No 2000 to jest nic!
Ty masz bardzo dziwnych pracowników, Tojtek.
Bardzo dziwne.
No ale to jest nic, to jest naprawdę nic. Ja powinienem dostać milion dolarów przelew w sekundę. Ale mnie zdenerwowała ta gra. Za karę tej gry kupię, wydam na nią 1000 robuxów, żeby kupić 16 milionów.
Za karę?
1000 babuksów?
Ja też chcę takie kary!
<laughs> I dobrze, i teraz patrz na to. Kupuję automatyczne dawanie wody tutaj. O, patrz, jak szybko daję wodę. Ale
Ulela, woda, woda,
Ale szybko.
lata!
woda.
Ale lata! Ale lata! Dobra, a sprawdźmy, bo ja tutaj chyba rakietę będę mógł zaraz wystartować. Mr. Beast! Rakiety, części rakietowe mamy 200 na 500, no to jest dopiero w połowie roboty jesteś. Potrzebuję więcej.
Jeszcze dużo musisz pracować, dużo pracować na rakietę.
Tak, jest to dużo.
Niestety, ale dobra, my to zarobimy sobie to wszystko. Chodźmy w takim razie tutaj dalej. Ej, uderzenie, więc mogę tutaj kolejny ubezpieczyciel dać mi 87 tysięcy, dziękuję. I pa! Ale przenośnik! Za 10 milionów dolarów. Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to?
Mega dużo. A ty ile masz kasiory teraz?
Teraz mam 4 miliony tylko.
4 miliony! Ja nadal nie mogę mieć tej wody, mam 1,5 miliona i 1000 wody!
Skąd tak dużo masz?
Co?
Musisz kupić za robuxy.
To ty jesteś jakiś wolny. Dobra.
Nie, no to nie ma sensu, będę udawał butelkę wody.
Ej, zrobiłem diamentową wodę.
Ej, fajne, ciekawe ile dostaniesz, obstawiam 10 tysięcy.
Sprzedam Wojanowi.
3000.
Patrzcie, rozwinę sobie jeszcze mój dom na marmurowe ściany i... Spójrzcie na to, robię w piwnicy. A co jest w piwnicy? Ej, co to za miejsce? Łocie kręcę, tutaj jakieś mamy... Co, jakie wody? O, fakty na temat bizonów. O, to nawet ciekawe. Ej, sprawdźcie, co? Międzywymiarowy portal za 70 milionów? Co to są za rzeczy? Odblokuj wyspecjalizowanych pracowników? Ej, oni mogą mi w sumie bardzo dużo dać. Ja bym chciał takich wyspecjalizowanych pracowników. Co oni mi dadzą? Sprawdźmy to. Bierzemy sobie 80 tysięcy wody i... O, patrz na to! Dostawca dywanów? <laughs> Aha, mamy dywan. I co to jest kolejne?
Co to jest? Rządź planetą! To jest to. Idę jeszcze wybudować wielką fontannę przy moim domku, a w dodatku mogę tutaj postawić jeszcze satelitę na dachu. I teraz sprawdźmy, czy Mr. Beast zarabia mi więcej pieniędzy. Czekaj. O, dobra, dostałem się. Mr. Beast! Mamy już 410 części rakietowych. Jeszcze 90 i wtedy wylecimy w kosmos. Beast zarobił mi już 500 rakiet, więc możemy sobie lecieć naszą rakietą. Ptycho, lecisz ze mną?
Mogę z tobą? No właśnie tak, tylko ja nie wiem, gdzie tu się wchodzi.
No to patrz teraz na to, aktywuję rakietę za 3, 2, 1.
Dobra, wchodzimy, dawaj. Aktywuj!
Lecimy! Gdzie nas zaprowadzi ta rakieta? Uwolnij satelitę Hipno? Co to jest?
Hipno?
Gdzie my lecimy, ptycho?
Czym jest hipno?
Nie wiem, na koniec świata chyba lecimy na księżyc!
Uważaj!
Nie zostawiajcie mnie!
No. Nie, uwolnij satelitę Hipno znowu.
Kim jest hipno?
<laughs> Gdzie my lecimy? Czy my będziemy na księżycu? Wyleciliśmy poza sferę
Potem.
I z Elonem Muskiem!
ziemską. Elon Musk! Ej, czekaj, co robię? Nie! Dlaczego laserem strzelam w ziemię?
Ała! To będzie koniec!
Czy ja ją zniszczę?
Zniszczysz całą ziemię!
Oby nie, oby nie, proszę nie niszcz ziemi.
Wszystko wybuchnie!
I co teraz? Okej. Uciekinier, co to jest? Co to jest? I to tyle? Dostałem teraz więcej chyba pieniędzy za wodę. Patrz na to, co to jest?
O, ciekawe w sumie, ciekawe.
Mogę tutaj zbierać wodę. Moje miejsce się zmieniło i mogę kupić sobie normalnie samochód w tym momencie.
Ej, to tak patrz to! Porywa mnie dron! Porywa mnie dron!
Gdzie? Jaki dron?
Jak to dzień porywa?
Koło swojej firmy!
Co?
Dron mnie porywa, patrz to!
Niemożliwe.
Co ty mówisz?
Ej, oszalałeś!
Co?
Co to jest?
Nie! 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 Nie!
<laughs> Ej, to jesteś ty? To jesteś ty?
To jest... Nie!
Aaaa!
Przerobili mnie na wodę!
Czyli drony teraz zabierają osoby z... Nie wiem, co to się odwala.
Nie, no to jest GG, nie, koniec.
Ej, czekaj, mam czerwona woda. Ej, przerobili z ciebie wodę, zostaje zmienione w wodę, stary.
Za 84 tysiące mnie sprzedali!
To jest dobra cena.
<laughs> Dobra cena. Nie, nie, dobra widzowie, to ma przesada, co tutaj się odwali.
Ile?
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.